Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak podreperować swój budżet na Steamie. W tle teraz pewnie leci otworzenie skrzynki gdzieś tam pod spodem, którą otwarłem, skrzyneczkę jedną sobie otwarłem tego, że coś takiego w miarę dropnęło, no to sobie zobaczycie. Co jeszcze? Zrobiłem kontrakt, tylko też chciałem to puścić na początku filmu, tylko że no niestety <laughs> e, robiłem porządki z filmami, bo to mam, mam, miałem troszkę ponagrywanych, no i się nie udało. W każdym razie jeszcze tam kiedyś przyszło, dorzucam tego do, do tej puli, dorzucam to do puli na giveawaye. Hmm, tylko nie teraz, tylko tam następny, jak po tej A W C, jak już sobie rozlosujemy, to następny będzie na Akaczyka, ślady używania, mglisty front. Myślę, że to takie fajne, bo Akaczyka jeszcze nie było. A emeczkę najprawdopodobniej Cyrexa, bo mecha in... no ten mi się podoba po prostu bardzo i, i sobie go zostawię. A Cyreksik lekko używany będzie na sto subów. Jest już siedemdziesiąt sześć, także mm, także zrobimy sobie takiego giveawaya na sto subów, żeby sobie to uczcić. E, dobrze, dalej co? Zaczynamy sobie od początku. No, no więc y, chcąc y, po prostu nie, y, nie inwestować, jeżeli chcemy nie inwestować w ogóle w C S A, chcemy mieć jakieś skiny, ja oczywiście nie mówię, że to będą miliony i, i jakieś tam super ceny, ale jeżeli chcemy tak zrobić, no to przede wszystkim musimy sobie zacząć od początku, czy od najważniejszej rzeczy. Takim, ja sobie może przejdę, to wam pokażę. Wchodzimy sobie w ekwipunek. To o tym, o tym jest całkiem prawdopodobne, że o tym wie dużo ludzi po prostu. I tutaj mamy naklejki. No niektórzy z tego korzystają, niektórzy nie. Zamieniamy sobie w klejnoty. Tak. Ok. Jak się uzbiera tysiąc, zamień klejnoty w worek. Ok. I dajemy sobie e, sprzedaj. To jest zero przecinek siedemdziesiąt dwa y, funta. No to jakieś tam wali nam do kieszeni zero przecinek siedemdziesiąt dwa. Ok. I ok, pewnie będę musiał na telefonie potwierdzić, a nie mam go przy sobie, ale to nie jest ważne. No i tam sześćdziesiąt pięć pi już, już mamy. Tutaj możemy sobie próbować na, następne zamieniać, ja przy was nie będę zamieniał, żeby wam po prostu nie, tego nie psuć. Kolejnym tym, jeżeli na przykład sprzedamy dwa tysiące tych, tych yy, klejnotów, to możemy sobie zobaczyć w oferty. No i tutaj jest na przykład pojemnik z naklejką M F U, który kosztuje na rynku zero osiemdziesiąt pięć, więc jak kupimy go tutaj na promocji, wystawimy go za zero osiemdziesiąt pięć, no to, to otrzymamy osiemdziesiąt pi, czyli pięć pi już sobie zarobiliśmy. To się będzie tak zbierało, zbierało, aż się tam jakaś mniejsza lub większa kwota uzbiera, tak? Kolejną metodą, znaczy w sumie nie metodą, tylko takim Eee, chodzi o to, żeby po prostu kupować z głową na rynku. Na przykład masz czerwoną linię przetestowaną w boju, tak? Wchodzisz sobie i jeżeli na przykład to nie jest fabrycznie nowy, to robisz to na te, robimy to na takiej zasadzie, żeby po prostu mm, no i sobie przeglądamy, no nie? Tutaj ma na przykład klój na poka, no to jest zawsze jest parę groszy do przodu, bo nie musisz yy, po prostu naklejać tych naklejek. A tutaj mamy, masz na przykład yy, z name tagiem. Name tag kosztuje funt siedemdziesiąt pięć. Yy, tak, ja sobie też wystawiłem, jeżeli chodzi o Oriona, widzę, że już chyba wskoczył. E, zaraz wam pokażę. Kupiłem za Oriona za siedem e, funtów cztery, zero cztery pi. Fabrycznie nowego. E, może tak przez U S P-ki. U S P. Dajemy sobie tak. I mamy fabrycznie nowy, kosztuje siedem dwadzieścia. No to okej, no, no zaoszczędziłem tam niby szesnaście pi, ale już następne tak łatwo nie pójdą, ponieważ jest siedem sześćdziesiąt siedem, siedem dziewięćdziesiąt pięć, a ja sobie kupiłem, chodzi o, y, kupiłem sobie go za siedem funtów y, cztery pi, no to już jest jakaś oszczędność. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał, bo to jest tak troszkę, troszkę jest losowo, no nie? Może być tam naklejka, może nie być. Y, w każdym razie korzystamy z tego, złóż zamówienie i na przykład dajesz sobie, patrzę sobie na cenę siedem zero trzy, no to ja sobie dałem siedem zero cztery, no i ten Orionik prawdopodobnie wpadł, tak to jest Orion, jeszcze naklejeczka, także proszę bardzo, fabrycznie nowy, dajemy zbadaj i mam sobie fabrycznie nowego Orionka za siedem zero cztery, a, a gdzieś tak w przedziale za siedem, od siedem, yy, od siedem pięćdziesiąt można liczyć, że, że można go kupić, no nie? Nawet od, od ośmiu funtów. A tutaj się bardzo ładny udał, ktoś po prostu na szybko sprzedawał. Także jak najbardziej na plus, bo jest ładny. Troszkę tutaj tylko ma ten zarysane, ale to, to przy wszystkich Orionach ciężko jest trafić idealny, idealnego fabrycznie nowego Oriona. Także ten, że jest to jakaś oszczędność. A przy skinach, które na przykład są, tak jak tutaj, przetestowane w boju, tutaj jest kolejny na przykład przetestowany w boju, to szukamy sobie z naklejkami czy z name tagiem, żeby po prostu troszkę tą, tą cenę i troszkę nawet go zamaskować, jakby był brzydki. Tutaj jest ładnie nawet skomponowany. Aż dam zbadaj w grze. No, a co ty robisz? Zbadaj w grze. Można sobie też sprawdzić. No i ma tutaj taką naklejeczkę, też jest ładny. Także po prostu szukać takich ofert. Można sobie z, z name tagiem nieraz wyhaczyć, czy, czy z fajnymi takimi naklejkami.
Szukać, szukać i patrzeć na rynku. Tutaj są na przykład dwie naklejki za pięć siedemdziesiąt osiem, czyli praktycznie tą samą cenę. Czego jest tutaj za pięć siedemdziesiąt siedem? To też trzeba na to patrzeć, żeby miał wygląd, no nie? Macie teraz porównanie. To jest bardziej troszkę zrysane, ale tak to poza tym jest ładne. No w każdym razie mniej więcej o to chodzi, żeby kupować z głową. Jak, jak wiemy, można już kupić sobie w preorderze F M A. Co daje preorder? Preorder daje dwutygodnio, na dwa tygodnie wcześniej przed, przed wszystkimi dostęp do gry. Będę, będę mógł zrobić dla was, mam nadzieję, że jako jeden z pierwszych materiałów właśnie z F M A dwa tysiące siedemnaście zaraz po wyjściu. Z tą myślą kupowałem ogólnie. Tak to bym sobie czekał, szukał jakiejś tam tańszej oferty, czy, czy ten, bo wiadomo, że, że w tym momencie na przykład musimy zapłacić około, tam chyba wychodzi stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu złotych, a na przykład za jakiś czas będzie można go kupić już za sto dwadzieścia i, i na przykład mieć, bo teraz jeżeli kupimy F M A dwa tysiące siedemnaście, dostajemy też za friko F M Touch dwa tysiące siedemnaście, czyli poczekamy sobie chwilę, jak już wyjdzie data premiery, yy, znaczy z dniem premiery prawdopodobnie będą tam na innych stronach dostępne za około sto dwadzieścia złotych na polskie, a teraz na przykład musiałem go kupić za yy, około sto sześćdziesiąt, no nie? Ale to, to nie jest, to akurat nie jest ważne, yy, tylko wam po prostu mówię, żebyście pamiętali o tym. Ale jeżeli na przykład grasz tylko w F M Touch, co to jest w ogóle F M Touch? F M Touch to grasz po prostu z innymi ludźmi żywymi. Yy, Masz wszystkie te same opcje w grze, tylko że grasz sobie po prostu z innymi przeciwnikami, ludźmi też. A tutaj masz, no to wiadomo, tak jak to w F M-ie bywa, karierę i to wszystko. Yy, Więc sam F M Touch będzie kosztował połowę ceny siedemnastki, także masz do wyboru albo kupić yy, F M A dwa tysiące siedemnaście i mieć F M A Toucha za darmo, za około sto dwadzieścia złotych, albo na przykład wydać sobie sześćdziesiąt złotych na samego F M A Toucha, jeżeli grasz w niego i, i po prostu, to tak, tak po prostu, żebyście wiedzieli tego. Na dzień dzisiejszy nie ma żadnych jeszcze trailerów z gry, bo chciałem dorzucić, ale żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda, no niestety nie ma, dlatego, dlatego po prostu nie wrzucę. Na razie na dzień dzisiejszy poszła do Segi, testują grę, także już jest, jest gotowy produkt, tylko dopiero jeżeli Sega to zatwierdzi, no to pierwsze jakieś trailery sobie po prostu wejdą. Tak, to by było chyba na tyle, więc trzymajcie się i do zobaczenia.